Witajcie w kolejnym odcinku poradników. Dzisiaj pokażę sposob, sposoby na dwa kosze. To jest pierwszy z nich. Jest to zbudowane tak, że jest położone drewno. Na tym drewnie jest położony właz. Ten właz otwieramy płytką nawet można. Zrobię płytkę. No jeśli no to, to otworzy się to. A to yy, na przykład wywalę coś sobie tutaj i otworzy się to. I zamknie się automatycznie to. I zrezygnuję z tego. O tak, to działa tak.
Nie wiem, postawić sobie sam nie, bo ja
O, tak to działa. A teraz yy, drugi sposób.
nie wiem.
Ten, o, ten sposób. Jest to zbudowane tak, że jest y, tam tabliczka. Ta tabliczka zatrzymuje tę wodę, żeby dalej nie leciała i tam dalej jest lawa. I że tam przepłynie i niszczy się przedmiot.
To, nie?
No. To jest ten najbardziej chyba znany, że wrzucamy do,
No,
do lawy przedmioty. No. Już szykuję sobie odcinek na sto subskrypcji dopiero, bo dopiero to wróciłem. Dobra, no to cześć.